To jest święty moment, chwila ciszy między Tobą a Bogiem, w której serce znajduje odpoczynek, a dusza zostaje wzmocniona, by stawić czoła temu, co nadejdzie. Poranna modlitwa to nie tylko nawyk, to duchowa decyzja, która zmienia bieg Twojego dnia. To moment, w którym stajesz w duchu i w prawdzie, by zadeklarować: dziś nie będę walczyć sam. Słowo Boże w liście do Hebrajczyków, rozdział 4, werset 12, objawia nam coś głębokiego. Pismo Święte to nie martwa litera. Ono żyje, ono działa, ono przenika, ono przemienia. Tak jak ostry miecz przecina z precyzją, tak słowo Pana wchodzi do najgłębszych zakamarków naszego jestestwa i oddziela wątpliwość od wiary, strach od zaufania. I to z tą prawdą powinniśmy rozpoczynać nasz dzień, na kolanach z oddanym sercem, uważni na to, co Bóg chce nam powiedzieć. Zanim świat przytłoczy cię oczekiwaniami, zanim wróg spróbuje zaszczepić kłamstwa w twoim umyśle, zanim wyzwania odbiorą ci pokój, uklęknij. Modlitwa nie jest ostatnią deską ratunku, jest pierwszym krokiem. I to właśnie rano toczy się najcichsza wojna, ta, która zaczyna się w umyśle, w myślach, w emocjach. Poranna modlitwa to tarcza, to odnowienie. To moment, w którym dostrajasz się do nieba, zanim staniesz twarzą w twarz z ziemską rzeczywistością. Często pokusa pojawia się subtelnie. Myśl, która wzbudza wątpliwości, wspomnienie, które wywołuje lęk, słowo, które rani i wzbudza gniew. Dlatego potrzebujemy żywego Słowa Bożego w sobie. Potrzebujemy modlitwy, która oczyszcza duszę i wzmacnia ducha. Kto zaczyna dzień z Bogiem, kończy go w pokoju. A nawet jeśli dzień przyniesie bitwy, jest siła, by je wygrać, bo obecność Najwyższego idzie przed nami. W tym codziennym rozważaniu będziemy wspólnie wołać o duchową ochronę. Będziemy prosić Ducha Świętego, by objawił wszystko, co ukryte, by ostrzegał nas, gdy wróg zastawia pułapki i by podtrzymywał nas, gdy emocje próbują przejąć kontrolę. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Musisz wierzyć. Wierzyć, że Bóg słyszy każdą modlitwę. Wierzyć, że niebo porusza się, gdy pojawia się wiara. Wierzyć, że Twoje poranne wołanie ma moc, by uciszyć hałas ciemności. Wiele osób zaczyna dzień z ciężarem winy, zmartwień, wątpliwości. Ale Bóg chce teraz ulżyć temu brzemieniu. On chce, abyś usłyszał Jego głos, abyś oddał kontrolę i zaufał. Poranna modlitwa to miejsce schronienia. To tutaj oddajesz, to tutaj się poddajesz.
Tutaj niemożliwe zaczyna się przemieniać przez dotyk wiecznego. Nie zatrzymuj więc niczego. Przerwij ciszę duszy szczerymi słowami. Słowo Boże jest żywe, ponieważ mówi dokładnie tam, gdzie potrzebujesz uzdrowienia, tam, gdzie potrzebujesz kierunku, tam, gdzie potrzebujesz pocieszenia. Dziś niebo wsłuchuje się w Twoje serce. Nie ignoruj tego wezwania. W komentarzach poniżej zostaw swoją intencję modlitewną dotyczącą konkretnej sprawy lub osoby, którą kochasz. Jeśli wolisz, napisz po prostu: módl się za mnie. Będziemy się modlić za Ciebie z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary, bo kiedy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. Zanim oddamy wszystko w ręce Boga, sprawdź, czy jesteś już subskrybentem kanału. Panie, na początku tego dnia stajemy przed Twoją obecnością. Nie chcemy tylko powtarzać rutyny. Pragniemy prawdziwego, szczerego, głębokiego spotkania z Tobą. Niech ta poranna modlitwa będzie czymś więcej niż słowami. Niech będzie wołaniem, które sięga nieba, oddaniem, które dotyka Twojego serca, poddaniem, które przemienia naszą drogę. Dziękujemy za kolejny dzień. Dziękujemy za to przebudzenie. Wielu nie ma dziś siły, by wstać z łóżka, a my tu jesteśmy. Nie dlatego, że wszystko mamy pod kontrolą, ale dlatego, że wiemy, iż nasza siła pochodzi od Ciebie. I dlatego modlimy się od rana, abyśmy zostali okryci Twoją obecnością, otrzymali duchową mądrość i rozeznanie, jak poradzić sobie z tym, co przyniesie dzień. Nasze serce jest kruche, Panie, a świat bywa surowy. Bitwy są nieustanne, czasem niewidoczne. Z zewnątrz się uśmiechamy, ale wewnątrz toczymy intensywne walki. Myśli, które nas osłabiają, głosy, które chcą uciszyć naszą wiarę, wątpliwości, które próbują zastąpić pewność, że Ty jesteś z nami. Dlatego w tym codziennym rozważaniu pragniemy wołać o duchową ochronę, o siłę z wysoka, o pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie. Ty znasz wszystko, co ukryte w nas. Znasz nasze niepokoje, łzy, których nikt nie widzi, modlitwy, których ledwo potrafimy wypowiedzieć. Wiesz, jak bardzo nasze serce pragnie zwyciężyć, pozostać wierne, trwać, nawet gdy wszystko wokół krzyczy, by się poddać. Dlatego ta poranna modlitwa jest tak ważna. Ona nas porządkuje, ustawia na nowo, wzmacnia Twoim żywym i skutecznym słowem. Panie, prosimy, byś ubrał nas w duchową zbroję. Niech Twoja prawda będzie naszym pasem, sprawiedliwość naszą zbroją. Niech nasze stopy będą gotowe do głoszenia Ewangelii pokoju. Niech wiara będzie tarczą przeciw ognistym strzałom wroga, zbawienie naszym hełmem, a Twoje słowo, jak miecz ducha, niech będzie żywe na naszych ustach i w naszych sercach. Pomóż nam rozpoznać, co pochodzi od Ciebie, a co jest podstępem przeciwnika.
Pomóż nam dostrzec, kiedy nasze myśli nie są zgodne z Twoją wolą, kiedy postawy próbują nas od Ciebie oddzielić, kiedy emocje próbują nas zatrzymać. Niech ta poranna modlitwa obudzi nas na duchową rzeczywistość, którą tak często ignorujemy, a która jest obecna w każdej decyzji, w każdym wyborze, w każdym słowie. Ojcze, chcemy też przynieść Tobie nasze relacje. Rodzinę, przyjaciół, współpracowników, małżonków. Ileż razy ranimy się wzajemnie nieświadomie. Ile słów wypowiedzianych bez modlitwy prowadzi do konfliktów i oddalenia. Niech Pan przyniesie uzdrowienie emocjonalne, pojednanie tam, gdzie jest uraza i ochronę nad każdym domem, który dzisiaj reprezentujemy. Niech rodziny zostaną odnowione, niech pokój zapanuje w domach, a Twoja miłość będzie fundamentem wszystkiego. Modlimy się także za tych, którzy walczą samotnie, niosąc ciężkie brzemię. Wielu dziś obudziło się z sercem pełnym niepokoju, zatroskanym o rachunki, diagnozy lekarskie, trudne decyzje, problemy bez rozwiązania. Ale Ty, Panie, jesteś Bogiem, który zaopatruje, Bogiem, który uzdrawia, Bogiem, który otwiera drzwi tam, gdzie nie ma wyjścia, Bogiem, który odnawia siły zmęczonych. Niech ta poranna modlitwa będzie balsamem, odpowiedzią, wsparciem dla tych, którzy wołają z wiarą. A jeśli ktoś właśnie teraz czuje, że nie ma już siły iść dalej, niech ta modlitwa dotknie tej duszy z mocą. Niech wie, że wciąż jest nadzieja, że wciąż są obietnice, że Twoje milczenie nie oznacza nieobecności, że Twój czas jest doskonały, że Twoja wierność nigdy nie zawodzi. Boże, niech Twój Duch Święty prowadzi nas dzisiaj. Niech każdy krok będzie kierowany przez Twój głos. Niech każda decyzja będzie zgodna z Twoją wolą. Niech każda myśl będzie poddana Chrystusowi. Nie chcemy żyć według emocji. Chcemy chodzić w wierze, w przekonaniu, że jesteś z nami, nawet jeśli nasze oczy tego nie widzą, nawet jeśli droga wydaje się trudna. Trwaj z nami dalej w tej duchowej podróży. Niech ta poranna modlitwa przybliży nas do Ciebie. Niech każde wypowiedziane tu słowo będzie duchowym pieczęcią nad tym dniem. Niech przez najbliższe godziny przypominamy sobie, że zaczęliśmy ten dzień na kolanach i dlatego jest on już objęty łaską. A jeśli jest jeszcze coś, co trzeba oddać, uleczyć, oczyścić, niech ta modlitwa trwa, A jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, jeśli przemówiła do Ciebie w jakikolwiek sposób, jeśli poczułeś, że była właśnie dla Ciebie, napisz z wiarą w komentarzu Amen. Podziel się tym momentem z kimś, kogo kochasz, kto potrzebuje siły, kto jest zmęczony, kto może zapomniał, jak się modlić naprawdę. Bądź kanałem wiary w życiu innych. I pamiętaj, Bóg błogosławi tych, którzy klękają przed burzą, tych, którzy szukają, zanim przyjdzie chaos, tych, którzy oddają, zanim nadejdzie ból.
Niech Twój dzień będzie chroniony, Twoje serce niech będzie silne, a Twoje myśli niech będą przepełnione pokojem, który tylko Boża obecność potrafi dać. Subskrybując kanał i aktywując powiadomienia, otrzymasz codzienne modlitwy, które wzmocnią Twoją wiarę i pomogą Ci zacząć dzień z kierunkiem. Zostaw polubienie, aby to słowo dotarło do jeszcze większej liczby serc. Do zobaczenia jutro o 6 rano. Trwajmy razem w modlitwie, w wierze, we wspólnocie. Bóg się wszystkim zajmuje, nie jesteś sam.